Witajcie w ostatnim odcinku Misja Wielki Niszczyciel, czyli finał kampanii.
Przyznajesz więc, że za namową rosyjskiego agenta otworzyłeś ogień do swojego dowódcy, zgadza się? Jeśli nie masz nam nic więcej do powiedzenia, uznam to przesłuchanie za zakończone. Dałeś sobą pokierować. Winni są Rosjanie.
Winny jest Salomon. Czy wy w ogóle słuchaliście, co mówiłem?
Mamy uwierzyć, że zagraża nam P L R, a za wszystkim stoi Salomon.
Tak.
Mamy uwierzyć, że puszczając rosyjskiego agenta wolno i strzelając do swojego dowódcy działałeś w najlepszym interesie kraju. Nic z tego. Tych informacji nie da się potwierdzić.
Co szaleństwo.
Nikt nie jest w stanie potwierdzić istnienia trzeciej bomby.
Bank przestał istnieć. Al-Bashir jest martwy. Twój oddział tak samo. Dima pewnie nie żyje. Podobnie Kafarow. osiemdziesiąt tysięcy Francuzów prawdopodobnie też.
To wszystko twoi świadkowie, sierżancie.
Pewne jest tylko to, że strzelałeś do swojego dowódcy.
Prowadzić go.
Co mogę powiedzieć? Bardzo mądrzy ludzie w tym C S. O, Hontes.
Widziałeś, jak ten człowiek strzela do oficera, zgadza się?
Tylko nie pierdolcie mi tu bzdur, sierżancie. Czy to nie Dima cię wrobił? Najpierw namówił cię, żebyś strzelał do Kola, a potem wyjechał do Paryża i tam odpalił bombę. Czy to nie Dima?
To Salomon ma bombę.
Salomon to nasz człowiek. Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira. Wszystkie ważniejsze informacje pochodzą od niego.
Kurwa, jaja se robicie, to morderca. Przecież widzieliście nagranie.
Niestety posiadanie tajnych agentów ma też swoje złe strony. Prawdziwa walka o dobro wymaga poświęceń.
Chyba się zgodzisz.
Jezu Chryste, bomba wciąż tam jest. Salomon tak samo. Nie możecie tak po prostu zignorować zagrożenia.
Może i racja, sierżancie. Może Salomon był zbyt blisko ognia, ale zapewniam was, wciąż kontrolujemy sytuację. Prawdziwym zagrożeniem nadal pozostają Rosjanie. Tak? Co to znaczy, że straciliście pociąg?
Mhm.
Ten zasraniec współpracuje z P L R.
Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira.
Wykorzystał, wszystkich wykorzystał. Powiedział zdobyć bombę.
osiemdziesiąt tysięcy zabitych.
Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej.
Zabezpieczyliśmy bombę atomową.
Ale miejsce jest na kolejne dwie.
Ile bomb walizkowych znaleźliście w bankowym sejfie?
Gdzie one się kurwa podziały?
Czternastego dnia tego miesiąca.
Co mapy Paryża, Nowego Jorku?
Bomby przewozi transportem publicznym.
Salomon uderzy.
Mapa kolejowa w bankowym sejfie. Jaka godzina była na niej zapisana?
A? Mm. Szósta zero dwie. A co?
Dave, ufasz mi?
O tak.
Dobra. Rób to, co ja.
O, gramy w Blackbird Movie. <laughs> Satan. Blackbird mówi kliknij spację. Blackbird mówi kliknij E. Blackbird mówi uciekaj. Blackbird mówi skacz.
W mordę! No już, rusz się! Pociąg się zbliża!
Pięknie.
Musisz dostać się na ten pociąg!
Nie przypuszczałem, że pobiegamy sobie po Nowym Jorku.
To twoja jedyna szansa!
Jedzie. Ja będziemy na nowo prolog przechodzić. Wow, bez naboju. Oj. Twoja stacja. Do Salomona.
Chyba skończyliśmy tu ostatnio. Prologu.
Jesteś sam? Ha? Ktoś jest z tobą? Ha? Ha?
Ha! Ale tego byka.
Jesteś dobry, żółw. Bardzo dobry. I co teraz, nie? Ja nie boję się śmierci. A ty? Ha?
Właśnie, że mogę. I wspinaczka. New York.
Nie pytaj, wskakuj!
E?
No chodź, bo nam uciekną!
Wow, a gdzie prowadzę?
Od razu gadają o uzbrojonych ludziach na Times Square. To pewnie P L A. Zapnij pasy.
Dobrze. Mayday, mayday, oficer is down.
Idzie tu! Idzie! Idzie!
Kto? Kto umrze pierwszy?
I tak nie wygra!
Tu nie chodzi o wygraną.
Ha! Tylko sobie strzelały. Podobają mi się w tej części, ile tłumy gapiów. Podaj całego. Udało się. To nie był trap jak w przypadku Francji.
Promieniowanie jest jak życie. Zabija niespodziewanie. Może pożyję jakieś trzydzieści lat. A może umrę już jutro. Spisałem tu moją opowieść. Opowieść o Paryżu. Opowieść o Kafarowie. I o amerykańskim żołnierzu, który wybrał najtrudniejszą z dróg. Nie wstydzę się swoich czynów. Udało się ocalić wiele istnień. Opłakuję tych, którzy zginęli. Wywiad z pewnością ma na ten temat inne zdanie. Dobra, dość. Jak mawiał mój przyjaciel Władimir Dima, umrzeć możesz tylko raz. Upewnij się, że było warto.
A zatem to koniec. Widzimy się już niebawem. Pogramy sobie Battlefielda cztery i kampanię. Cześć!